Do tego ćwiczenia potrzebujemy rękawiczki jednorazowe, kubeczek papierowy lub plastikowy, słomkę do napojów, najlepiej ze zgięciem, flamaster, dwustronną taśmę klejącą, nożyczki lub inne narzędzia do przekłuwania, gumki recepturki, odrobinę kolorowej bibuły. Jednorazową rękawiczkę kładziemy na stole. Kciuk, palec środkowy i mały w rękawiczce zaklejamy taśmą klejącą. Następnie odrywamy kawałek bibuły, z którego formujemy palcami kulkę. Na odwróconej rękawiczce rysujemy markerem oczy, zęby i wąsy zajączka. Natomiast kulkę z bibuły przyklejamy jako nos zajączka. W kolejnym etapie ostrymi nożyczkami robimy niewielką dziurkę na dole papierowego kubeczka. Dziurkę można również zrobić przy pomocy długopisu lub wykałaczki. W otwór wkładamy słomkę, na przygotowany kubeczek nakładamy rękawiczkę, całość zabezpieczamy gumką, recepturką. Zadaniem dziecka jest nadmuchanie zajączka przez słomkę. Pamiętajmy jednak, żeby zrobić to w taki sposób, aby rękawiczka nie zsunęła się z kubeczka. To zadanie rozwija wyobraźnię, ciekawość, a także usprawnia aparat mowy.